Dobra, kochani. Patch notesy dwudziestego siódmego grudnia. Ostatnie patch notesy w tym roku. Yy, waga update'a w przybliżeniu osiemset siedemdziesiąt jeden mega, tak? Nie mogę, nie mogę przedłużać, bo niedługo trzeba yy, startować, niedługo trzeba odpalić streama, tak więc zapraszam na streamka wszystkich serdecznie. Yy, link macie w opisie. Yy, Class Changes, Scholar. Tydzień po wyjściu Scholara, Scholarka dostaje buffy. Jest, są to przeważnie buffy na cooldowny na niektórych skillach. Nie będziemy tutaj owijać bawełnę, tylko tak jak widzicie, yy, solidnie, solidnie zm- pozmieniane na niektórych skillach nawet o dwie sekundy. Jestem ciekaw, jak to, jak to zmieni yy, jej gameplay. No na pewno będzie przyjemniej, łatwiej, szybciej. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. Zapraszam oczywiście na streamki. Content, co pozmieniali? Yy, jeżeli chodzi o season. Season? Serio? Teraz nie rozumiem, jak to chodzi, no bo yy, zabrali condition, wymaganie, które mieliśmy spełnić, czyli wbić na sezonowej postaci sześćdziesiąty pierwszy poziom. Zabrali to i teraz może, no i wiecie, mogliśmy sobie wtedy wybrać Ted Black Star Weapon poprzez challenge, a teraz tego nie ma. To, to chyba oznacza, że po prostu wchodzimy i przez challenge dostajemy Black Star Weapon, tak czy, tak czy siak. Bardzo fajnie, spoko, nie każdy gracz, który ma tam już po trzydzieści postaci, przecież będzie robił sobie Black, y, ten sezonową postać. Spoko dla nich. Yy, dodano dodatkowe itemy. Yy, Blackfield, Blackfield, Blackstone, jeżeli jesteście na sezonie, no to dropią wam takie przedmioty do ulepszenia waszego ekwipunku, później możecie to wymieniać, bla bla bla. I z Afuaru doda dodali po trzy do pięciu Blackstone'ów, spoko. Zwiększono, yy, zwiększono liczbę Blackstone'ów, które zdobywaliśmy z Rift Echo, spoko. Zabrano Fugard Timepiece, yy, który moglibyśmy, który mogliśmy zdobyć yy, w sezonowym, yy, w sezonowym, w Summer Season. Czyli w wakacje polegało to na tym, że robiliśmy sobie postać, jeżeli postać nam się nie podobała, używaliśmy takiego Fugard z Timepiece'u i mogliśmy po, po prostu zrobić kopiuj wklej z tej postaci, którą mieliśmy, na postać, którą chcieliśmy sobie jeszcze zrobić jako sezonową postać. E, Okej. A i teraz są tikety, tak, nie przejmujcie się. Teraz macie tikety i ilość tiketów, jakie tam posiadacie, ja chyba mam dwa, pozwala wam na robienie tych sezonowych, sezonowych postaci. Tyle, ile macie tiketów, tyle razy sobie możecie zrobić sezonową postać. Yy, itemy. Zmienili ikonki itemów Metal Solvent, Manos Train Clothes, Manos Gathering Clothes. Yy, tak, zmienili na takie bardziej, wiecie, nowoczesne. Yy, zmieniono, zabierano niektóre itemy do yy, wytwarzania Deboreki i takie przedmioty jak Abyssal Gaze, Spectre's Gaze, Jewel of Illusion i te Ancient Power, Ancient Seal zostały y, zabrane, bo oni ułatwiają w tym momencie nam wytwarzanie, wytwarzanie, znaczy zdobywanie akcesorek. Tak więc Deboreki, necklace'y, belty i ringi, Tungrati ringi, Tungratingi Yy, zwiększony jest drop rate, z tego co widziałem, zwiększony jest drop rate. Nie będziemy się tu rozczytywać, bo no, zmiany są w każdym bądź razie na plus. Ułatwiają nam zdobycie yy, Deboreki oraz, oraz Stungardów, tak? Tutaj były przepisy i takie tam, ale no nie będziemy tego czytać. Tylko po tym patchu wszystko zostanie, yy, zostanie zamienione. A przedmioty, które posiadaliście, prawdopodobnie część z was tam posiadała, Spectre Gaze, Abyssal Gaze, Dawn's Resentment, sorki, oraz Jewel of Illusion zamieniają się w następujące, następujące akcesorki. Bardzo fajnie, bardzo fajnie, że to wszystkie jest ułatwiane. No nie oszukujmy się, bardzo dużo, bardzo dużo różnych mechanik, różnych yy, rzeczy jest w B D O, tak więc ułatwianie, ułatwianie takich rzeczy dla nowych graczy jest całkiem, całkiem ok. Zmieniono wygląd T Black Star Weapon Boxów, no to teraz widzicie czerwony, czerwony main weapon, taki niebieskawy z czerwonym tłem Awa i niebieściutki fioletowy, że tak powiem, sub weapon boxy, spoko. Monsterki. Zmniejszono, <laughs> o, to jest śmieszne. To jest śmieszne, ale to jest spoko dla nowych graczy. Yy, Zmniejszono H P, które posiadał ten boksik, jeżeli tam biliście stwory na spocie, mógł wyskoczyć wam boksik i yy, nowym graczom było ciężko to zbić. Z tego co widzę, tu jest napisane, tak więc zmniejszyli jego H P, żeby i nowi gracze z łatwością mogli sobie z nim poradzić. To faktycznie zauważyłem wczoraj, wczoraj właśnie na spocie, biłem, biłem tego boksa, a on ciągle pół H P. Ale to widać nie tylko dla nowych graczy, ale też dla tych, co już troszkę grają, też stwarzało problemy. Ok, U I, yy, nic ciekawego, Quest Knowledge, nic ciekawego, web, nic ciekawego. Yy, Modifier Changes, no pozmieniano, tutaj wiecie, naprawiają i zmieniają. Dużo fixów do scholarki, z tego co widzę. Dużo fixów do scholarki. Dobra, yy, przejdźmy do eventów. Make a Wish. Yy, poprzez challenge dostajemy taki Joy Filled Pouch of Fortune i możemy go wymienić na następujące przedmioty. Na buffy, które trwają po dziesięć godzin. Bardzo fajna opcja. Oczywiście yy, buffy na spoty i buffy na life skille. Oraz dodatkowo od Black Spirita możemy wymienić za dwadzieścia energii yy, item drop rate plus dwadzieścia cztery na sto dwadzieścia minut. Na dwie godzinki takie dwadzieścia cztery dodatkowe item drop rate'u. Całkiem spoko, nie zapominajmy o tym, że chyba ten item drop rate jeszcze trwa. Chyba ten item drop rate jeszcze trwa. No dobra, no to całkiem spoko. Ta, bardzo za darmo dostajemy ten item drop rate. Teraz nie musimy się tak, nie musimy się tak spinać, żeby, żeby wyciągnąć go jak najwięcej. Ym, Wish for a wonderful new year with a lantern. No tak, no tak, lantern przecież yy, jest w Chinach, więc będą takie rzeczy. Całkiem fajnie lubię, lub, fajnie to wygląda.
Dobra, grałem trochę w Genshina i ten Lantern Rite, każdy czekał po prostu na Lantern Rite. I widzę, że tutaj też nie jest y, obchodzone obok tego, tylko też się w to bawią. Y, Wish Lantern. Jak to się, jak to się robi? To, z czym to się je? Dostajemy taki event Wish Lantern i możemy co? I możemy to wymienić za Heartwarming New Year, New Year Chest. What's inside the Black Spirit Gifts? Hmm. Aha, no to to jest w tym. No ale nie, nie opisali co się, nie opisali, co się właśnie z tym robi. Co się z tym robi? No to dostajemy, a później co? To dostajemy? Czy to dostajemy i to też dostajemy? W każdym bądź razie dostajemy takie przedmioty i oczywiście to oznacza, to oznacza dla nas can be sold at shop za milion silvera. To oznacza dla nas y, dodatkowe rzeczy. Każdy lubi dodatkowe, darmowe rzeczy. Spoko, spoko, Lara's will celebrate the New Year. Yy, właśnie, gdzie możemy znaleźć Larę? Lara znajduje się niedaleko, niedaleko Veli, tam na wybrzeżu, idziemy tam w głąb, głąb, głąb. Jeżeli zobaczycie rybaków, idźcie prosto i tam znajdziecie Larę. O. Tak, i buffy, buffy. Yy, tak jak mówiłem, jeden buff jest do na spoty, a drugi na Life Mastery. Kolejny item drop rate plus dziesięć procent za darmożkę na dziesięć godzin. Tak jest. Dobra, to tyle, jeżeli chodzi o te buffy. Yy, zmiana nagród za logowanie, bo tamte się skończyły, no to oczywiście dodali nowe i będą one już od jutra, od dwudziestego ósmego. Nie będziemy, mniej więcej są takie same za każdym razem. Tak jak wspomniałem, wspominałem w ostatnim, yy, w ostatnim materiale na temat yy, zupdate'owanego, wiecie, ekwipunku, bo jeżeli chodzi o sezon, bardzo to ułatwili, bardzo to ułatwili i już nie musimy się męczyć tak, jak męczyliśmy się do tej pory. Znaczy męczyli, musieliśmy szukać F S-ów i w ogóle tego wszystkiego. Tak więc sezon jest ułatwiony, jeżeli chodzi o ekwipunek. I dodają nam dodatkowo do Scarecrow Training, yy, wiecie, do tych, do tych, do tych, yy, kurde, jak się nazywa Scarecrow? No, do Scarecrowów, zapomniałem, jak to się nazywa po polsku. Strachów na wróble, o, strachów na wróble dodali po prostu pięćdziesiąt procent Combat Expa i pięćdziesiąt procent Combat Skilla. Yy, Per Shop Update, Per Shop Update, oczywiście pododawali yy, kostiumy, kostiumy dla skolarki. Ta cena ta sama, cena bez zmian, żadnych, żadnych yy, rabacików, żadnych nic, ale proszę bardzo, proszę bardzo. Jeżeli lubicie swoją wróżkę, to już możecie yy, szykować portfel i możecie kupić na nią Kibeliusa albo taki strój, majtki.
Fajnie to wygląda. A no i oczywiście daje to bonusy, nie? Jeżeli, jeżeli kupicie ten y, Venesil, Venesil Fairy Appearance Change Coupon, dostajecie processingu expa dziesięć procent, a tutaj Death Penalty minus pięć procent, jeżeli kupicie Kibeliusa. No fajnie wygląda, fajnie wygląda, okej, ładnie to, ładnie to wygląda. E, No i możecie osobi- oczywiście kupić to oso- osobno, jeżeli chodzi o Venesil dwa sto, jeżeli chodzi o Kibelius dwa sto. Best deals, wow, best deals, wow. Nice. Dobra, no to za siedem, yy, siedem premium outfit boxów płacimy czternaście tysięcy, czternaście tysięcy perełek. Yy, jeden zakup na family, wiecie, na następne dwa tygodnie. czterdzieści procent off. Dobra, co dalej? Best Premium Enhancement Pack. No, za cztery tysiące perełek możemy dostać tysiąc cronstone'ów. Tu jest Premium Outfit Box. Outfit of the Year. O, jakiś czas temu były do, do dwa takie boksy do zdobycia po prostu za darmochę. Albo był kod na nie, albo, albo po prostu przez challenge, nie pamiętam. No ale teraz jeden taki outfit boxik kosztuje trzy i pół tysiąca. trzy i pół tysiąca perełek, trzy tysiące pięćset dwadzieścia. O, dokładnie, tak jest. Outfit of the Year two. Outfit of the Year, co tutaj? W ogóle nie pamiętam tych skinów, jak one wyglądały. Może niektóre by... Black Knight Outfit Box, musiałbym je, musiałbym je popatrzeć. O! A tu jest wszystko rozpisane. Dobra, co my tu mamy? Striker, Mystic, Archer, Sorceress, All Female Classes. Ale co All Female Classes? Nie wiem, które to jest do których. No dobra, w każdym bądź razie. E, Best Outfit Boxy. dwadzieścia procent dwóch, trzy i pół tysiąca, trzy i pół tysiąca perełek. Daily Cronstone Bundle. Może sobie kupię. Zobaczymy. Zobaczymy. Daily Combat Buff. Yy, Best Daily Life, Life Buff. Friends for Life. Okej, okej. Best Friends for Life. No. Dobra, Cronstone Bundle. Ym, zastanowimy się. Daily Combat Buff Pack. Ym, Okej, sto dwadzieścia pięć perełek. Nie, nie tak drogo. Collection scrolle, exp scrolle. Fajnie, to samo tutaj. Live Buff Pack. Yy, Perfume of Sweetness, Secret Book of Glory. Fajnie, fajnie. Za ile? Za dwieście perełek. To, to jest droższe. Halo. No dobra. Yy, Friends for Life, czyli dostajemy Polar Beara, Hedgehoga oraz Lamę i te pety. I te pety są odpowiedzialne za dodawanie bonusów o life skillowych. Jest, jeżeli jesteśmy koniarzami, no to oczywiście u, czterdzieści procent off na, na wiecie, końskie rzeczy. Mount Skill Change Coupon, Mount All Skill Training Coupon. Spoko, okej. Dobra. Yy, dodatkowe produkty, additional products, co my tutaj mamy? Blessing Pack, Choose your piętnaście. Ej, to jest, to jest całkiem spoko. Jeżeli wam brakuje takich rzeczy jak yy, Old Moon, yy, to zapewne, to zapewne w tym Choose Your, Choose Your fifteen Days Box yy, znajduje się tam Blessing Kamasylvia, Value Pack. A to jest New Adventure Blessing Pack. To nie jest fair. Ej, powiedzcie, że oni to zwrócili. No bo to jest dla nowych przygód, nie? Dla nowych, dla nowych graczy. trzydzieści procent off jest na to. Całkiem spoko. Kiedyś na pewno się przydadzą takie, takie rzeczy jak yy, Value Pack, czy te inne Old Moony, czy Blessingi. Penta Premium Outfit Box za trzynaście tysięcy sześćset. No nie będę mówił, jak to, yy, co tu jest, no bo to jest oczywiste. Lucky Companion. Za tysiąc osiemset perełek dostajemy Prank Kebi i Arctic Foxa. Fajnie. Yy, life skill, a ten nie wiem, nie wiem do końca, czy to life skill, czy co. Yy, Silver Deals. Spoko, za dwa tysiące dwudziesty trzeci rok dostajemy Silver Deal. Za dwa tysiące dwadzieścia trzy Silvera dostajemy takie rzeczy jak Mass of Pure Magic, Enhancement Hellkit, Advice of Works plus czterdzieści, Lara Sworn Black Tea raz dwa, Big Garnier Firecracker Box raz dwa. Nie wiem, co to jest. Pewnie kupimy. I jako że no, nowy rok, no to i dali nowy paczek dwa tysiące dwudziesty czwarty, Cronstone razy sto, lojalitki. Za tyle Silvera się opłaca. To mogę polecić. Tak, i jeszcze była jedna rzecz, którą chciałbym poruszyć, ale to było chyba w eventach. Tak jest, słuchajcie, chciałem zostawić to też w sumie na koniec. Chciałem zostawić to w sumie na koniec. Yy, od dzisiaj, dwudziestego siódmego grudnia do siedemnastego stycznia mamy opcję wysyłania giftów, jeżeli chodzi o Pearl Shop. Pearl Shop możemy wysłać gifty do kogoś z gry. Tak więc, kochani, jak to wygląda? O, w Pearl Shopie pojawia się taki prezencik i możemy wysyłać taki prezencik, wpisując, wpisując nazwę, nazwę postaci zapewne i możemy wysłać taki gifcik do kogoś, do kogoś, kogo lubimy, albo kogo nie lubimy, a im coś jesteśmy winni. To już od was zależy. Ale wracając do tego, yy, miejcie to na uwadze, bo dopiero dzisiaj to zauważyłem i tak, jeżeli coś takiego jest, bardzo chciałbym zrobić dla was giveaway. Dla tych, którzy cały czas ze mną siedzą, cały czas oglądają, cały czas, wiecie, biorą powiedzmy czynny udział yy, w naszym, w naszym community. Przy, przygotujcie się, bo na dniach padnie yy, giveaway i wykorzystamy, wykorzystamy właśnie tą opcję, żeby ktoś mógł coś dostać. Tak więc nie zapomnijcie zostawić lajka, subskrypcji oraz oczywiście komentarza, żebym już tam, wiecie, widział niki i w ogóle. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten, yy, te patch notesy. Dzięki wielkie, że ze mną byliście i do zobaczenia na streamach. Zapraszam.